Cześć ludzie kochane. Chciałbym wam pochwalić się, jak to dzwoni do mnie wnuczka. No, bywają takie dni, że właśnie do mnie dzwoni. Dzwoni telefon, patrzę, na zdjęciu wyświetla się, że córka dzwoni. Dobra, odbieram telefon, oczywiście się cieszę i zaczynam od słów cześć córcia. I wtedy zaczyna się dziecinny głosik. Coś tam mówi po swojemu. No wiecie, jak to może dwuletnie dziecko mówić. 2 lata to ona będzie miała w sierpniu. I córka za jakąś minutę podbiega do telefonu. Ja oczywiście z wnuczką cały czas rozmawiam. Mówię jak do dorosłej kobiety, jakby co najmniej miała mnie zrozumieć. Córka odbiera telefon i mówi: tatuś, wnuczka do ciebie dzwoniła. A jak córka akurat wyjdzie do kuchni tam zrobić kawę czy coś, to czy się obróci, to wnuczka się bawi telefonem. I może zapamiętała, który to klawisz wycisnąć. Znaczy klawisz. Jak to w smartfonie, numer, który wycisnąć tam pojedynczy, żeby do dziadka zadzwonić. Jak się widzimy na Skype'ie albo na WhatsAppie, to machamy do siebie ręką. To znaczy tak, na Skype'ie to machamy oboje do siebie, a na WhatsAppie to macha do mnie wnuczka. A żebym ja nie był dłużny, to biorę telefon do ręki. Wiecie, jaka jest moja lewa ręka? Przecież nie pomacham. To trzymam rękę tak, prawą macham i jest okej. Tak jakbym machał. I tak to mniej więcej wygląda rozmowa z dwuletnią wnuczką. Ale fajnie, jak do mnie zadzwoni, <laughs> tylko nie wie, o co chodzi. Przecież nie rozumie, co ja mówię. No jak to dziecko, no co może małe dziecko zrozumieć? By wnuk zadzwonił, to byśmy jakoś tam się dogadali.
Ale z wnuczką nie bardzo. Ale fajnie, jak dzwoni. Mam nadzieję, że też mieliście takie przypadki, że dzwoniło dziecko, dzwonił ktoś, ktoś się bawił telefonem. Dobra, ludzie kochane. Udanego, miłego dnia wam życzę. Trzymcie się. Cześć.